Siemano widzowie, z tej strony Terto. Dzisiaj sobie zagramy w oczywiście nową serię w Smashing Simulator X. Od razu widzę, jest ze mną kolega Maciek, on mnie nauczy w to grać. Przywitaj się.
Siema.
On, on tutaj harduje, ma dziesięć... Ile? dziesięć...
Trylionów.
No, nie... Znaczy nie jest na pewno w topce, bo to jakieś S P są liczby, ale, ale umie w to grać i mnie nauczy dzisiaj grać. Więc dziękuję oczywiście Maćkowi, że mnie...
Nie no, może, może się jeszcze, może się dostanę do topki. Brakuje mi tylko cztery cyfry gdzieś.
No trochę.
Cztery cyfry wyżej gdzieś tak.
Tak. I nie zapomnijcie o zostawienia y, subka i lajka, żeby nie ominąć kolejnych filmów. No i rozwalamy. Jak widzicie, jest razy dwa wydarzenie. Chyba razy dwa uderzanie stręcz piłką.
No, ja go wcześniej nauczyłem tutaj troszeczkę grać.
No,
Ja tutaj rozwalam na sekundy.
patrzcie, tu em, mamy automatyczny rzut, jakby ktoś chciał grać. Oczywiście nazwa tego będzie tutaj w opisie.
Ej, Terto, gdzie jesteś, Terto? Where are you, Terto? O, Terto. Patrz, jak ja to rozwalam.
No pokaż. Wow, co ty? Napiszcie, ile em, ka kasy macie w tej grze. Szczerze napiszcie. Bo niektórzy napiszą, jestem na topce.
O! Ja mam pytanie, ja mam pytanie. Zgadnijcie, ile ten melon e, zadaje.
No, ludzie sobie mogą patrzeć w sklepie.
Ale nie oszukujcie w sklepach.
Co?
Jak będziecie grać. Pro, po, poproszę, nie oszukujcie.
No, nie oszukujcie, bo tak troszkę niemiło, niemiło.
Niemiło mi będzie.
No.
Ale fajnie by było, jakby ktoś zgadł.
Mamy jakiegoś peta. O dwieście procent nie wiem czego.
Ja ci spróbuję dać trade'a, może ci dam coś.
No chyba nie.
No, spróbuję zaakceptować.
Nie, odblokuj strefę zamku muszę.
A, bo chyba od zamku się zaczynają trade'y dopiero.
No.
To jak zdobędziesz zamek, to ja będę miał gdzieś stację kosmiczną i tam
Ot- otwieramy em, teraz pety. Dropłem jakąś świnię, drugi raz świnię. Nie no.
trzeci raz y, ósemkę, nie wiem, sześćdziesiąt.
<laughs> Plus dwieście procent kasy mamy, widzowie, więc jesteśmy bogaci.
<laughs> W ogóle wiesz, że w czwartym jajku... Ej, wiesz, że w ogóle w czwartym jajku e, jest szansa na dropnięcie e, cyfry sześćdziesiąt?
Tak, tak dużo?
Na cyfrę sześćdziesiąt jest y, zero przecinek sześć procent.
A no to mało.
Sorry, zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent.
Ja pierdzielę. <laughs>
To jest aż podłe, podłe to jest.
No dedasz po odcinku.
To jest podłe. Bo jestem pierwszy na serwie.
Więc zaraz dedasz, nie? Zaraz się rozwalę.
No, no tylko spróbuj.
Dobra. Jestem najgorszy na serwie.
Ja mam, mam melona, który bardzo dużo zadaje.
No.
Dobra, widzowie. Niech będzie, że wam wierzę i że napisaliście już w komentarzach, jak to oglądacie, a więc ja wam mówię, ile to ma. Dokładnie sto tysięcy.
Czego?
Damage'a.
A, jeszcze plus pety.
Pety się nie liczy. Ale licząc petami to będzie
Mogę meteoryt?
sto dziewiętnaście tysięcy osiemset.
Zostaw.
Jest
Jakiś Polak, no. No, no zabrał mi meteoryt.
trzydzieści tysięcy sześćset. sto trzydzieści jeden tysiąc, sto trzydzieści dwa tysiące czterysta.
A, a ile kolejny świat kosztuje? sto tysięcy jesteśmy. Nowość.
sto czterdzieści dwa tysiące czterysta. cztery, sto czterdzieści dwa tysiące czterysta.
Patrzcie, widzowie.
To będzie sto czterdzieści tysięcy
Wiemy sobie. I zauważyłem, że ta gra jest bardzo popula-, ba-, bardzo popularna, więc ja w tą gram, ja tu...
tysiące dwieście.
Ja to, nie, widzowie, ja, ja tą grę wytestuję.
Em, słuchaj, em, z-, razem z petami to moje, em, to mam, e, sto cztery, sto pięćdziesiąt trzy tysiące dwieście razem z petami.
Aha. Ja jeszcze chcę kupić.
Ile kosztuje strefa, strefa laboratorium?
Ile?
Ja myślałem, że to będzie za tryliony.
A ile kosztuje?
Jeden kwadrylion. Jak ja, le-,
A to dla ciebie to chyba tanio.
jak ja ledwo zdobywam trylion.
No.
To dla mnie to jest bardzo dużo.
To zdobywaj.
Jak ja to zdobędę?
No normalnie.
Zbieram dwadzieścia, ja chyba zbieram dwadzieścia trylionów i kupuję jakąś rzecz do bicia, bo nie wiem, to nie ma szans.
To kupcę. Rzecz do bicia.
Ja ledwo rozwalam autko. Takie, takie Ferrari.
I od razu mówię, zostawiajcie suby, bo na sto tysięcy subów pokazuję.
Polecam.
No.
Bo na tysiąc subów, e, Szymon, e, znaczy Terto pokaże twarz.
Nie, na, na, na sto tysięcy.
Ile? Ja myślałem, że na tysiaka. Albo nie! Wiem, na tysiaka zrób day, ten Q and A.
A.
Że y, ludzie ci zadają pytania <clears throat> y, ten y, w komentarzach i ty na nie odpowiadasz.
Okej.
A tysiąc subów tak zrobi.
Nie, dobra. Możecie teraz nawet napisać Q and A w komentarzach.
A kiedy będziesz robił tego Q and A?
No nie wiem.
Jutro?
No mogę.
Ej. Ja mam pomysł. Ej, ludzie.
I, i.
Ludzie, słuchajcie, napiszcie em, w komentarzach pytania do niego, a ja będę, a ja będę e, razem z wami em, ten, na nie od, razem z, z
Potwierdzę. No, no i też do Maćka pisz pytania.
O, no, no dokładnie, dokładnie, do mnie też. Boję się odpowiedzieć na jedno pytanie, jak ludzie zareagują.
Ile masz lat? osiemnaście.
Dokładnie, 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 boję się tego.
Ile masz lat?
No.
osiemnaście.
<laughs> Ta, no, no. Wcale ty nie masz dużo mniej niż ja, wcale, wcale, wcale.
Niby.
Wcale o rok młodszy ode mnie nie jesteś.
Jestem.
Wcale nie masz dwóch latek.
No, no nie mam.
Wcale nie masz pięciu lat, a ja sześciu.
No nie mam.
To właśnie dobrze. To dobrze.
Wcale nie mam dwunastu lat, a trzynastu.
Tak, na, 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 na pewno, no. No, już ci wierzę, no. Od kiedy, jeżeli ty chodzisz prawie do piątej klasy, no.
No tak mi nie wierzysz, no to może mamy. No to dobra. To mamy
Ile mój najlepszy pet ma?
ile?
czterdzieści dziewięć tysięcy osiem. Ile?
Dobra. Oczywiście ja oczywiście nie oddaję.
Ej, ej widzowie, spróbujcie to, spróbujcie to w domu. Czy umiecie tak?
Dobra, nie rób popisów. Zaraz kasuję.
<laughs> Kto to robi opisy?
Dobra. Napiszcie, z jakich gier oczywiście chcecie. Czy z Fortnite'a, czy z Minecrafta, czy na przykład z C S A.
O, no właśnie. To zagramy, zagramy razem.
Co?
Zagramy razem na przykład, jak napiszecie Roblox, to od razu napiszcie przy, przy napisie Roblox, jaką grę chcecie, żebyśmy zagrali, to razem.
Tak, na przykład Roblox, dwukropek, no i gra. Nie?
No i nazwa gry.
I my w ogóle już bijemy ten plac zabaw.
Co?
My, ja, my już bijemy plac zabaw z widzami.
Co, robi, co robimy?
No ja biję już plac zabaw. Rozwalam go.
A. A w ogóle widzowie, ta, takie, taka fajna rzecz.
Bananem.
Naj, najlepszy film, który był y, od Terto, to był ze mną na Bedwarsach, pamiętam. Sprawdźcie sobie.
No.
Ty, jego filmy wybijają się tylko na mnie praktycznie.
Patrzcie, teraz wam pokażę triki z Afryki.
Triki z, z Ameryki?
No bardziej z Afryki. Patrzcie. Włączamy automatyczny rzut.
I patrzcie, ja mogę sobie wejść i mogę się bawić. O kurde, no jakiś chłop mi rozwalił. No, no jak ja bym tego chłopa skasował. Jestem groźny. Jeszcze jeden pet. Kupujemy. No i idziemy i rozwalać. I odblokujemy lotnisko.
Właśnie, już mam dwadzieścia pięć trylionów, jeszcze zagapiłem. Ja miałem dwadzieścia trylionów tylko zebrać.
Ile masz?
dwadzieścia pięć.
Ja się tepam, no. To fajnie. Piszcie mi jakieś kontenty w komentarzach. Jaki content mam nagrywać nie?
Ile?
No co ja mam nagrywać content w wybuchu?
A bez zaraz dostajesz zawału.
A ja rozwalam meteoryt. Co?
Ej, nie wierzę. Nie, to jest niemożliwe.
Co?
Nikt z topki jeszcze nie, dosta- nie zdobył najlepszej rzeczy w grze. Bo najlepsza rzecz w grze kosztuje dwieście pięćdziesiąt O.
A.
A na e, top jeden gościu ma pięć tysięcy trzysta S P O. pięć, pięć O i trzysta S P.
A. To chłop tą grę tryhardował. Nikt nie ma najlepszej rzeczy. Dzisiaj to będziemy, żartuję. Nie będę w to maniaczył pięć lat.
Ej, wiesz, że plecak jest lepszy od asteroidy?
No chyba nie.
Sprawdź sobie. Do końca zjedź i tam masz taki plecak.
A to jest tragedia. Idziemy sobie, widzowie, oczywiście.
Drugi rząd od dołu.
No. Idziemy sobie oczywiście.
A potem sprawdź asteroidę.
Idziemy sobie oczywiście kupić um, znowu futbol. Taki znowu, już futbol chociaż. Lotnisko na lotnisko.
I zjedź, zjedź na sam dół, zjedź na sam dół i druga linia. I zobacz, ile plecak zadaje.
Dobra. Chilluj.
Jakieś śmieszne. Ten plecak powinien być pierwszy.
Czekajcie. No nie, nie wiem.
Ja coś zjem liża.
Ja.
Jezus.
Rozwalamy to. Ja sobie po ławce, zanim to rozwalimy, widzowie.
Ja sobie lizaczkę otwieram.
Więc no
Ej, wiecie co, ej, wiecie co, co robi piłkarz w korkach? W korku? Stoi w korkach.
mhm.
Jako w butach w korkach.
Wiem.
Ale widzowie mówią.
Gramy, no i przetrwamy już to cały czas.
Ja na zielonej szkole miałem taką grupkę, y, ten.
Było dwa lata temu.
Dwa lata temu byłem na zielonej szkole, jeszcze to pamiętam. Y, miałem taki występ, y, y, znaczy takiej innej szkoły. Występ był, gdzie to były trzy występy w jednym. W jednym było gimnastykowanie się, w drugim, w pierwszym było gimna-, y, żarty, w drugim gimnastykowanie się i tak dalej, i tak dalej. Trzecim coś nie pamiętam.
No to fajnie miałeś.
Mhm.
Dobra. Więc widzowie, my już kończymy ten film. W następnym filmie
Ile ten film trwa? Pytanie, ile ten film trwa, bo on chyba z osiem minut.
czternaście minut. Dobra, ja was żegnam. Więc
Dawaj do dwudziestu minut, do dwudziestu minut.
nie, ale nie wiem, gdzie jest kolejny świat. Nara.